Andrzej Sośnierz, poseł Porozumienia, były szef NFZ jest naszym gościem. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Ponad 30 tysięcy dziennych zachorowań i ponad 500 osób zmarłych. Taka jest rzeczywistość pandemiczna w Polsce od przedwczoraj w istocie. I co teraz?
No tutaj mamy tylko w tej chwili dwie drogi. Epidemia rozeszła się zresztą od dawna, tak jak chce, jeśli ona tam w ogóle ma rozum, ale po prostu ona się rozpanoszyła w sposób właściwie niekontrolowalny. I w takiej sytuacji, jeśli chcemy coś zrobić, albo przed nami dwie decyzje. Pierwsza, no to przechorujmy to już do końca i będziemy wtedy odporni, ale takie rozwiązanie jest okupione i kolejną 1% około śmiertelnością, więc to przechorujmy i niestety umrze duża ilość osób, duża liczba osób. Natomiast jeśli drugie, no to spróbujmy jednak zahamować tę epidemię i zaszczepić się, uzyskać odporność nie poprzez przechorowanie, tylko poprzez szczepienie. No, ta druga wydaje się bardziej humanitarna, bo szczepienie, bo tą drogą jest mniej zgonów. No i to w tej chwili próbujemy robić, czyli po prostu trzeba spróbować tę epidemię przytłumić. I tu znów moja uwaga, że jeżeli uda nam się to przytłumić, żebyśmy w końcu wdrożyli taki program, który pozwoli trzymać ją na tym niskim poziomie aż do czasu zakończenia, efektywnego zakończenia szczepień. Tego nigdy nie zrobiliśmy, to się raz wydarzyło na Śląsku, kiedy były infekcje wśród górników, wtedy skutecznie tłumiliśmy epidemię do niskiego poziomu, a nawet dało się to do tej ogniska wyeliminować. To był krótki epizod dobrego działania władz w zakresie walki z epidemią. Więc jeśli już przytłumimy tę epidemię, to nie po to, żeby ją znów rozpuścić na czwartą falę.
Jasne, tylko bo możemy uznać, że jesteśmy z COVID-em od roku, ponad roku. Możemy też uznać, że no, kiedy udaje się coś z tym zrobić, to to jest sukces rządu, ale kiedy choroba atakuje, to są to obiektywne okoliczności. Ale prawda jest taka, że sam pan wskazuje na jeden moment w czasie trwania walki z COVID-em, który był sukcesem. No, nie można nie zapytać, czyja to jest wina.
No niestety to jest wina błędnych decyzji i błędnie przyjętego programu działań. Mało kto tak to wypomina, ja ciągle powtarzam, decyzja o testowaniu tylko objawowych, no była błędem, ale tak jak już przeszło, Powiedzieli tak, tylko objawowi. No to znaczy, że większość osób, które ma wirusa i go roznosi, nie będzie testowana, no bo większość osób jest bezobjawowa, jak wiele na to wskazuje. I to i inne błędy organizacyjne, rozłożenie na łopatki sanepidu, którego pracownicy naprawdę niektórzy bardzo ofiarnie pracują, ale przecież oni sami systemu nie stworzą, oni sami go nie wzmocnią. Jak słyszę, że wzmocniliśmy sanepid, bo kupiliśmy komputery i telefony, no to ręce mi opadają tam przede wszystkim, żeby prowadzić efektywną walkę poprzez sanepid potrzeba więcej osób. I to nie zatrudnionych na etacie, bo akcja będzie w skończonym czasie, tylko poprzez jakieś różnego rodzaju umowy, które pozwoliłyby osobom, które nie zawsze mają w tej chwili co robić, doraźnie to wzmocnić.
Doraźnie.
I tego, więc nie wzmocniliśmy sanepidu, badaliśmy tylko objawowych, nie rozbudowaliśmy właściwie bazy laboratoryjnej, chociaż ona w tej chwili jest już wydolna, ale w zakresie testów my jesteśmy na 80. bodajże 7. miejscu na świecie. Mając taką zachorowalność, my tak słabo testujemy. A test to nie jest panaceum na wszystko.
Panie pośle, wczoraj nam ujawniono, jakie są zamierzenia rządu w tej sprawie. Tego pan oczekiwał, kiedy pan usłyszał, jakie będą obostrzenia?
W tej chwili już nic innego się nie da zrobić, tylko powiedzieć: ola Boga, ludzie, ratujcie się. No to trochę może przesadziłem, ale generalnie w tej chwili można tylko twardy lokcdown przetłumi epidemię. Żadne inne działania, te narzędzia, o których wspomniałem, są możliwe przy mniejszej ilości zachorowań i dlatego o tym wspominam. Jeśli nam uda się przetłumić, to żeby utrzymać ten niski poziom, jeśli on będzie, to trzeba wprowadzić systemy, który proponuję. Przy takiej ilości zachorowań, no święty Boże nie pomoże, tu już nic, tylko rzeczywiście twardy lokcdown, jeśli będzie twardy, jeśli będzie taki letni, no to będziemy z tym poziomem wysokiej ilości zachorowań ciągle się tam mierzyli.
No a ten lokcdown, który zaproponowano, jest pańskim zdaniem twardy czy miękki?
Ja bym tutaj rzeczywiście już i dyskusję, czy zamykać kościoły, niektórzy wykorzystują ideologicznie. To zapomnijmy co, tylko niestety prawie wszystko. Jeśli chcemy to przytłumić, bo druga droga, jak wspomniałem, przechorujmy i pójdźmy to na żywioł, ale to będzie bardzo kosztowne, jeśli chodzi o życie naszych obywateli. Więc skoro nie tamten wariant, a chcemy coś zrobić, no to musimy zrobić twarde ograniczenie kontaktów międzyludzkich.
Znaczy rozumiem, że to, co zaproponowano, to nie jest wystarczająco twarde pańskim zdaniem?
No tutaj jak koncentracja uwagi na to, czy zamykać kościoły, czy nie, no na Boga, no zamykać, wszystko zamykać. Te święta wielkanocne mają uroczystości wielkanocne w sam raz od lat, toczą się czasem przed kościołami, i na wolnym powietrzu.
Ale kościoły nie będą zamknięte, wie pan.
No więc właśnie mówię, więc to też można zamknąć, ale nie koncentrujmy uwagi na jednych, na właśnie kościołach, bo lewica próbuje tak to tutaj przedstawić. Przede wszystkim konsekwentnie wszędzie, gdzie ci ludzie intensywniej lub mniej intensywnie mogą zarażać, bo kościoły nie są rozsadnikiem epidemii. Też to nie przesadzajmy tutaj absolutnie. To przy łagodniejszym przebiegu można byłoby całkowicie zostawić dostępne tak jak do tej pory.
Panie pośle, a pan <clears throat> poczuł się pan bezpieczniej i lepiej, kiedy pan usłyszał od premiera, że właściwie winna jest opozycja, bo lata temu proponowała komercjalizację szpitali?
O Jezus, no nie, no to jest w ogóle wczorajsza wypowiedź pana premiera, nie wiem, kto mu takie błędne informacje powiedział odnośnie prywatnej służby zdrowia. Przecież cała medycyna rodzinna jest sprywatyzowana w Polsce. To są wszystko, prawie wszystko, tam bardzo rzadko występują w tej chwili publiczne zakłady praktyki lekarza rodzinnego. To jest prywatna. Punkty wymazowe to w większości prywatne, laboratoria to w większości prywatne, poradnie specjalistyczne też. Więc kto tak panu premierowi powiedział, że prywatna służba zdrowia nie bierze udziału w walce z epidemią? No bez niej byśmy w ogóle sobie nie dali rady. Więc to za absolutnie błędne stwierdzenia wczoraj padały. No i najgorsze w tym wszystkim, że takie podkreślanie i deprecjonowanie tych zakładów prywatnych, które stanowią istotną część systemu na kontrakcie z Narodowym Funduszem Zdrowia, może być przygotowaniem do kolejnego złego pomysłu niestety, mianowicie upaństwowienia, w cudzysłowie upaństwowienia szpitali, bo o tym się od jakiegoś czasu mówi, że szpitale wszystkie podporządkować państwu. Być może właśnie tą okazję pan premier wykorzystuje, żeby robić dobry PR dla tej przyszłej decyzji. To będzie bardzo zła decyzja. Jeśli to nastąpi, to też będzie zła decyzja. I smutne by było, że gdyby nawet tak dramatyczną sytuację wykorzystywać do jakichś przyszłych takich przygotowań, do jakichś przyszłych, niezbyt trafionych zresztą rozwiązań.
Panie pośle, <clears throat> profesor Maksymowicz mówi, że to jest porażka ministra Niedzielskiego. Też pan tak to widzi?
Tak, jest to porażka i niestety ciągle nie rozumiem, bo na stole ciągle pojawiały się i pojawiają propozycje ze strony pana profesora Maksymowicza, z mojej strony, poza tym nie od polityków, niektórzy fachowcy też o tym mówili.
No, już Bismarck powiedział, 100 profesorów jesteśmy zgubieni, więc tu ja mówię inaczej jeszcze, że wojen nie wygrywają profesorowie. Oczywiście rady są konieczne, dowódca musi wysłuchać swojego sztabu i mądrych doradców, ale doradcy nie wygrywają wojen, wygrywa dowódca. No i ten dowódca niestety nam się nie sprawdza.
A było do uniknięcia? Czy była do uniknięcia ta porażka?
Absolutnie tak.
A kiedy? Był krytyczny moment.
No, było kilka, na samym początku mogliśmy w ogóle trzymać epidemię na niskim poziomie.
No wtedy ministrem był ktoś inny.
Tak, minister Szumowski. No, potem lato było czasem, żeby przygotować sanepid do tej walki. Nie udało się. No, potem coraz trudniej, bo po tym szczycie jesiennym ten poziom już był cały czas dość wysoki, na kilku tysiącach się trzymał i wtedy dość trudno wprowadzić. No ale no, był czas na to, teraz to już trudno. Teraz trzeba oby krótki, bardzo konsekwentny lokcdown, a po uzyskaniu sukcesu, czyli po uzyskaniu spadku tam do około kilkuset przypadków dziennie, oby się tak udało, wtedy trzymać to na tym poziomie poprzez sprawne działanie służb sanitarno-epidemiologicznych odpowiednio wzmocnionych nie nowymi telefonami.
To się dzieje pańskim zdaniem? Widzi pan takie działania? Powie pan, to jest kolejny lokcdown.
Na razie nie.
Tym razem no, dramatycznie to wygląda trochę, biorąc pod uwagę statystyki.
Na razie nie i oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy sukces, czyli przegoniliśmy Szwecję, oni to zrobili mniejszym kosztem, mają ten sam wynik w zakresie śmiertelności. Więc pytanie, po co my tą żabę ciągle tak jemy? No ale w tej chwili również i to zdarzenie w tej chwili, cały czas podkreślam, tak, zróbmy to, ale po tym wszystkim w międzyczasie przygotujmy się do utrzymania tego sukcesu, jeśli to będzie sukces na niskim poziomie. Jeśli znów to wszystko puścimy, to będziemy mieli czwartą falę, chociaż jak wskazują, bodajże to wczoraj w Szczucinie, w takiej miejscowości wszystkich przebadano i stwierdzono, że w tej miejscowości jest 50% mieszkańców już jest odpornych. Nie wiedzieli ludzie o tym, zakazili się. I my nadal nie wiemy, ilu Polaków już jest odpornymi, bo jeżeli po 50% jest odpornych, a jeszcze doszczepiamy, to za chwilę będziemy mieli poziom takiej odporności, że już zakażający nie będzie miał w otoczeniu zbyt wielu do zakażenia i ta epidemia zacznie przygasać. I wtedy rząd obwieści z triumfem, proszę, jako pierwsi w Europie opanowaliśmy epidemię, a będzie to wynikiem po prostu intensywnego przechorowania i na szczęście też zaszczepienia, ale w tym zakresie Unia Europejska też ma swoje sukcesy nie do nie do przecenienia.
Panie pośle, czy na końcu, może rychłym całkiem, jednak powinna być godzina policyjna i stan nadzwyczajny?
Mówię też z przekąsem. Być może tak i też nie bardzo wiem, dlaczego od początku bronimy się przed tymi stanami, jednym z tych stanów nadzwyczajnych, bo
A nie pytał pan pana premiera Gowina dlaczego? Bo on już to kiedyś tłumaczył, nie stać nas po prostu.
ale czy to byłoby droższe niż te wszystkie tarcze, które my publikujemy? Przecież tam już chyba realizujemy, tam już chyba 200 miliardów, jak nie więcej będzie. Nie wiem, czy te odszkodowania byłyby większe. Nikt mi nie przedstawił rachunku, więc ja nie sądzę, szczególnie, że wtedy można byłoby opanować epidemię i ona byłaby krótsza i w związku z tym mniej kosztowna. Tych tarcz byłoby trzeba dużo, dużo mniej, no ale tak nie jest. Więc nie jestem przekonany, czy nie dałoby się i czy naprawdę któryś z tych stanów, bo do godziny policyjnej trzeba nam stanu nadzwyczajnego.
Panie pośle, mówi pan, że w istocie w tym roku jeden był taki moment, kiedy rząd zadziałał sprawnie i udało mu się zdusić liczbę zachorowań. To się stało właśnie na Śląsku. Tylko to jest pański rząd.
Tak, no i mam z tym rzeczywiście kłopot, ale jak zadaję czasem pytanie, no dobra, no to kto, no to już zaczyna być problem. Interlokutor ma z tym. I to jest bardzo smutna polska sytuacja, że jeśli się otworzy drzwi do władzy, to tam za dużej kolejki nie widać. A że chętnych to może by i było, a dlaczego nie? Samochód, sekretarka, minister, fajnie jest, ale nie o to przecież chodzi. Więc mamy dość trudną sytuację polityczną. Jeśli pojawią się na tej scenie jakieś budzące nadzieję propozycje zmiany, to ja też je będę poważnie rozważał co do mojego zachowania jako posła.
A co pan ma na myśli, mówiąc o propozycjach godnych rozważenia?
Nie tyle propozycje dla mnie osobiście, co propozycje ułożenia na nowo sceny politycznej. Ona się zmienia, ona bulgocze. Tutaj raz tu tam Porozumienie ktoś uderza, raz pojawiają się pan Szymon Hołownia coś tam buduje, pojawiają się też mniejsze i większe tutaj zmiany. One jeszcze,
Na Porozumienie w jakim jest miejscu w tej chwili jako partia, jak się ustawia do tego bulgotania na scenie politycznej?
no jak pan zauważył, no próba uspokojenia poprzez usunięcie kilku posłów. No ten zamach też nie wiadomo dokładnie przez kogo inspirowany. Niektórzy wskazują naszego koalicjanta dużego, więc to się trochę uspokoiło.
jako bezpośrednie zagrożenie dla Porozumienia, no ale ciągle słychać, że coś się dzieje na scenie politycznej. Ostatni transfer z lewicy do Porozumienia też jest objawem tych dziwnych i nie do końca, jak mówię, ruchów Brauna.
A pan nie rozumie tego transferu z lewicy do prawicy w istocie? Jak pan go przyjmuje?
To jest pytanie rzeczywiście bardziej do pani poseł, jak ona z tym wszystkim.
A do pana nie? No pan przyjmuje de facto jako członek Porozumienia polityczkę lewicy. Więc pytam, jak pan ocenia szczerość tego transferu i jego istotę w ogóle?
Ja osobiście mam z tym problem i rzeczywiście, no ale muszę to jakoś tam przespać. Nie znaczy, że się do końca z tym muszę pogodzić, ale jest to sytuacja dziwna. Zobaczymy jeszcze, jak wyjaśnię, chociaż te niektóre wyjaśnienia są trochę infantylne, o jakimś tam DNA mowa albo coś, więc no i ja osobiście mam z tym transferem problem. I tak bym to na razie zamknął. Nie wszystkie problemy od razu się rozwiązuje. Jak widać, epidemię przez rok nie rozwiązujemy problemu.
To prawda. Panie pośle, czy pańskim zdaniem w tej sześciolatce, bo tak możemy chyba liczyć te dwie kadencje w tej chwili, walka z COVID-em to był najważniejszy egzamin?
No, takie momenty to jest właśnie test, to jest właśnie test sprawności. Można dużo opowiadać, a to jesteśmy dobrzy, jakie tam mamy pomysły, jakie mamy silne państwo. Te słowa to niewiele kosztują, a wypowiadać się można gładko. Natomiast rzeczywistość, tak jak epidemia, wszystko to weryfikuje. Mamy słabe państwo i to jest zasługa nie tylko jednych oczywiście, ale aktualnie mają w tym zakresie rządzący największy udział. I można powiedzieć pośrednio i ja, no ale o tym, o tej słabości i działaniach to jednak mówiłem, na tyle mam usprawiedliwienia. Tym niemniej to jest przede wszystkim objaw właśnie słabego, zdezorganizowanego państwa, które nie potrafi się zająć zadaniami i szczególnie dziwi mnie w tym zakresie taka skłonność do centralizowania wszystkiego, widząc, że jesteśmy nawet w tym zakresie, w tym obszarze władzy, który mamy do dyspozycji, który jest w tej chwili opanowany, mając w tym zakresie problemy z wykorzystaniem efektywnym tej władzy, po co my jeszcze centralizujemy jeszcze bardziej to i owo? To trochę tak jak ten byk, co na ścianę prze i nie może jej obalić. I ciągle ta sama, albo jak ten koniec z folwarku zwierzęcego, który jak na każdą trudność mówił, że trzeba jeszcze więcej pracować. Więc my robimy jeszcze więcej tych błędów, jeszcze bardziej centralizujemy, nie potrafiąc wykorzystać tych możliwości, które i tak już jakoś tam scentralizowane państwo dostarcza. No jest to niezrozumiałe, no ale jest.
Jak zdrowie pana premiera Gowina?
Na szczęście pan premier przechorowuje to tak w sposób umiarkowany, więc myślę, że się jakoś z tego dobrze wykaraska.
Andrzej Sośnierz, poseł Porozumienia, były szef NFZ, był naszym gościem. Panie doktorze, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.
Dobrego dnia życzę.